Mamy Warriora, więc brzmi jak plan. Czy chcemy wziąć Deflorda? To na pewno będzie bardzo dobra karta. Czy nie uważacie? Na pewno będzie definitywnie bardzo dobra karta. Nie wiem, którą kartę wziąć. Wezmę Deflorda. Wziąć Deflorda? Wziąć Deflorda to jest dobry pomysł. Na pewno uważasz, że to jest dobry pomysł? To może być dobry pomysł? Nie wiem. Ludzie? Czekajcie, co sprawdzę. Ancient Shade mi nie pasuje. Znaczy, ma fajne staty, okej. W sumie czemu by nie? W sumie czemu by nie Ancient, ten Shade. Życie to tylko życie, nie? A to ma niezłe staty, jak tak pomyślę. Znaczy ma chujową ilość życia, ale wciąż. W sumie Shade może być dobrym pomysłem. Jedyna sytuacja, w której go użyjemy. Sugerowałem się właśnie Arena Value, bo nie znam kompletnie... Znaczy, interesowało mnie ten. Jak prosi oceniają właśnie te karty. I tak w sumie sobie pomyślę, chwila, 6, 6, 7, 4. Zabierzemy 7 życia, ale jesteśmy warriorem, mamy specjal. Więc tak, czemu by nie? Weźmiemy. To może mieć sens. Devilozaur. O, dobra, niech będzie coś dużego. Gorilla Bot, czy chcemy ryzykować mecha, że nam podejdą mechy? Czy chcemy podjąć ryzyko? Nie. Shield block? To ma sens? Dobór karty, szybsze przemielenie. Ship Cannon? Shield block? Ship Cannon, shield block? Nie wiem, co wybrać! Wezmę shield block. Weźmiemy Fairy Dragona. Szybsze przemielenie, czemu by nie? For Tinkertown! Miejmy nadzieję, że podejdzie nam jakiś mech. De facto podszedł. Niech będzie. Wezmę... <coughs> Force Max jest zajebisty. <coughs> Ale Tinkertown umożliwia nam zagranie pod curve. Boże, ale duszno u mnie. Wezmę Neutrona. Chcę mieć to combo z mechami. No cóż mogę powiedzieć. Wezmę i Alextrażę. Tomb Spider, dobory karty, dobory, dobory. Sunfury Protector jest ok. Senjin. Huge Tot jest zajebisty w wymianach. Us jest fajny do niszczenia broni. Wezmę, postawię bardziej na wymiany. Niech będzie Jormungar, bo duży stwór. Weźmiemy Crusaderkę, bo jest pewniejsza. Flame Jugger jest bardzo silną dwójeczką. Raz, dwa, trzy, cztery. Sovereign Champion jest silną siódemeczką.
A Goida Bull to dobry kart, ale z drugiej strony nie mamy jak co skombić, więc wyjebane. Flame Juggler chyba wezmę. Też bardziej pod early game czy late game? Nie wiem. Wezmę early game. Flame Juggler jest zbyt dobry. Ej! Może podejdzie nam jakaś broń, może będzie combo. Weźmiemy Spectral Knighta. Co mogę powiedzieć? Varian czy Zera? Powiedzmy tak, jeżeli utracę tempo, przeciwnik będzie wygrywać, Varian nagle mi wyciąga 3 karty na pole gry i to jest straszny tempo swing. Zera daje mi zajebistą kontrolę wszystkiego, ale jeżeli przegrywam, ona może mnie nie wyratować, dlatego bierzemy Variana. Death's Bite. A niech będzie Harvest Golem, jest bardzo silny. Crazy Alchemist. Niech będzie, dla kontrolki. Sludge Belcher. Kolejna Tomb Raiderka, czy może Bash? Jebnijmy Bash, to będzie jakiś... Tak, to będzie karta, która zadaje obrażenia, niech będzie. Mogę wziąć Kor'krona, niezła czwórka. Albo możemy wziąć Argent Squire'kę, żeby mieć coś na pierwszą turę. Ech. Zmienię nazwę streamu, wiecie? Okej. Zmieniona. Niech ludzie wiedzą, że mam dwie legendy. Squire czy Kor'kron? <coughs> Pewnie ci jeszcze Reno podejdzie. To jest bardzo kuszące. Czwórek mam wystarczająco. Zagrajmy tak, żeby mieć możliwość curve'u. Niech będzie First Tank Max, bo jest dobry. Argus jest spoko, ale z drugiej strony Revenge to jest AOE, a my chyba chcemy mieć AOE, co nie? Te Argus jest bardzo spoko, ale AOE to AOE. No side. Mamy jedną piratkę tylko. To wziąłbym Smitha. Mamy dwie wystarczająco dużo.
Upgrade będzie dobry? Na pewno nie będzie zły. Upgrade myślę, że może być bardzo spoko. W tym przypadku. Na przykład ze Spiteful Smithem może być combo. Możemy skombić z Deathbite'em. Możemy mieć po prostu stworkę broń 1 na 3. Dobra, w takim przypadku odpalamy sobie Deck Tracker. Zróbmy coś takiego. Zaktualizujemy, żebyście widzieli, co się dzieje, czego nam brakuje. The Armies of Squires. <laughs> O jest. Czy ten deck w ogóle jest bardzo dobry. Mamy karty na pierwszą turę, bardzo spoko, karta na drugą turę, na trzecią turę. Jakieś tam mniejsze, większe synergie mamy. Troszeczkę AOE, troszeczkę, ale malutko. No ale zawsze. Duże stwory, late game jest nasz. Mamy dwie zajebiste legendy. Ludzie, to może być dobre. Tak czy siak. Import. Uwaga! Dobra, zaczynamy. <clears throat> Ale teraz masz trzy nowe karty i varian może nie mieć value. Oho, ho, ho. Wiesz, dobór kart to zawsze value. Jakby nie patrzeć, to jest dobór trzech kart w przypadku minionów i jej zaekwipowanie. This is nice, tak czy siak. Nie widzę Wispa 03. No nie, on ma skórkę. No, za mało broni mam definitywnie. Ale może coś się ugra. Victory or death. Mogę pobawić się w opcjach, żeby się nie wyświetlały karty, które dobieramy. To jest dobra opcja, bo to wygląda... Mam tyle kart, że to wygląda brzydko. O mój Boże, podeszło nam!
The light protects me.
O, zrobimy coś takiego. Będą się kasowały karty, jeżeli ten... Jeżeli zniknie. Fiery War Axe, bij tutaj, bij tu. Wiecie, co jest najfajniejsze? On będzie musiał zabić Fiery War Axem tą babeczkę. Ponieważ damy taunta.
Shields up! I fight.
To brzmi jak value. <clears throat> Oj, come on! To było silne. To było wredne, to było silne. Dobra, typ ma tempo, a my mamy bash. Czy chcemy go zabić? Niech będzie. O mój Boże, jakieś boty się pojawiają. Dobra, zaraz trzeba będzie wprowadzić fajną komendę. Coś takiego, Spellbreakera rzucić. Żeby był.
Your magic shall not save you.
Czemu botów nie mam? Nie chciałem się ich instalować. A właśnie, zapytam się. Hej, Avisto. Jak się nazywała ta komenda blokująca spam? Okej, więc co możemy zrobić? Możemy dobrać kartę, ale nie uważam, że to był dobry pomysł. Możemy stawić te dwie karty, co może być troszeczkę lepsze. To mnie boli.
What now? Die, mage.
Dobra, wystawimy ciebie.
Die, mage.
I wymienimy się? Myślę, że tak, bo ona będzie mogła się tak wymienić, on będzie mógł się tak wymienić, to nie będzie dobre. A, R9K, dobra, to od razu dam. Jak to się robiło? Skarab, okej. Nie podoba mi się też na piątą turę, bo wykorzysta całą manę. Czy grałem w TDC? Kingdom Rush. Kojarzę Kingdom Rush. Ale nie grałem. Ej, come on. Czemu w twarz? Ja pierdzielę. To jest masakra jakaś, ludzie. A, RK9 beta, okej. R9K.
Mind if I roll need?
Okej, dzięki. Ogólnie mam przejebane. Death's Bite jest jakąś tam opcją, ale nie wiem, to chyba będzie lepsze. Jednak... O mój Boże, boli mnie to. Będę mieć bardzo mało życia. Do Variana możemy nawet nie dożyć. Execute, come on! O mój Boże. To jest tragedia, moi drodzy.
My blade be thirsty.
Chyba przegraliśmy. <clears throat> Chyba ta. I on mi jest w stanie zadać obrażeń. Jest w stanie mnie zabić. Jeżeli... O mój Boże. Co za deck. Warriora! Na arenie.
No ale niestety przegraliśmy. Mieliśmy zbyt słaby early game. A on miał wystarczająco dobry, niestety. Niestety. Zbyt dobry. No cóż, życie. Raz się ma szczęście, raz się szczęścia nie ma. Nie grałem w Lola, nie zamierzam.
Versus Jaina.
Nie obchodzą mnie nowości z Lola.
You asked for it.
Tak czy siak. Wyjmijmy te dwie karty. Czemu Revenge nie podszedł mi wcześniej, kiedy był potrzebny? Ja się pytam czemu. No ale cóż. Czyli Dragon, bardzo spoko. Cześć Hanho. Miałeś legendę jak to... Jaki... A. Miałem legendę i był to deck... Zróbmy tak, nie będzie mógł mi dobić ze specjala. Miałem legendę Control Warriorem. I Kamil the Hunterem wbił legendę, zabrakło dwóch gwiazdek, a mi się nie chciało streamować ani nagrywać, to stwierdziłem, że pierdolę. Dobra, jego na pewno nie wystawimy. Nie wiem, co chcę zrobić.
You love my new recipe.
W ten sposób? Zrobimy sobie takie tempo? Ciągle czekam, jak zagrasz znowu to C2. Oj, sobie poczekasz. I tak zrobisz 12, jeszcze nie wiadomo kiedy. Chłe. Tym deckiem nie mam pewności, czy dałoby radę 12. Ten deck ma oczywiście zajebisty late game, bo Alexstrasza, bo Varian. Ale problem jest taki, że trzeba dotrwać do tej tury, nie? A dotrwanie do tej tury może być problematyczne. Okej, revenge value. Więcej stworów z jednym życiem. Więcej. Cześć Infinite, bardzo spoko. Właśnie przejebałem pierwszą grę. Ale poza tym jest bardzo spoko. Więcej minionów z jednym życia.
Everyone's out on
Give me more. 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 Problem jest taki, że nie będę miał za bardzo co zrobić. Zróbmy tak.
Pał!
Don't rush me.
Idealnie wykorzystany traflu. Chociaż pod curve nie za dobrze nam podeszło, ale mamy zagranie na, nie wiem, jakąś tam turę. Mamy zagranie na szóstą turę. Okej, użył specjalu, co mnie po części cieszy. Co dalej? Możemy dać sobie tam Tom Spidera. Dobierzemy sobie karcioszkę. Będzie o tyle fajnie. Albo użyć Bloodsail Raidera i Bash.
X marks the spot. X marks the spot.
Zróbmy to. Wykorzystamy przynajmniej mana curve w pełni. Jakie były inne legendy do wyboru? Z Alextraszą mam jakieś chujowe... Tak, Stalak, ten 7 na 4 oraz coś chujowego. Nie pamiętam co. A z Varianem była Yzera bądź coś, co nie było warte uwagi. A nie, nie, Gromasz, ale wybrałem Variana. Ponieważ jeżeli przegrywamy grę, on umożliwia nam wygraną właściwie, bo daje nam niesamowite tempo. Dobrze, będzie jak chociaż 3 zrobisz. Nie no, trójkę powinniśmy wbić. Użyj specjala. Do it! Okej, stwierdziłeś, że zbijesz mi armor. Znaczy akurat bym pingnął babeczkę, nie? Bo jest zmuszony pingnąć się jeszcze raz w następnej turze. To nie jest zbyt opłacalne.
Time runs out on me.
Zdecydowanie nie jest zbyt opłacalne.
Something needs tinkering?
Die, landlubber.
Zróbmy tak. Wiem, że mogę być podatny na Flame Strike, ale chociaż przeżyje mi typek 2 na 1. Co, Flame Strike? Może dlatego nie pingnął.
I enjoy raiding!
A, okej. To troszkę boli. Niby mógłbym zamrozić, ale chuja mi to da.
Or Tinker Town!
Może się wymienić! Teraz mógłbym wystawić to. Albo wystawić to i bić za dużo. I to by było zabawne. Albo wystawić to. Wystawię Shade'a.
Ancient curse.
Niech będzie Shade. Będzie śmiesznie. Sam swój mój battle, tak, okej. W ogóle wczoraj były dwie dotacje, dwie to dotacje. Podeślijcie mi swoje pioseneczki. Dzisiaj będziemy puszczać pioseneczki. Czekam na nie, czekam śmiało. O, Shredder, idealnie Belcher. Czyli co, wystawiasz coś? Czy coś się nie wystawiasz? Czy mogłem wystawić Evil Hecklera, ale...
Ale chyba zrobimy tak. Zróbmy tak. I za 7 w twarz. Klikery to taka strata życia. Dobrze, że się od tego uwolniłem. Całe szczęście, moi drodzy. Dancing Sword, okej. Dobór karty się przyda. Halo, halo.
Shields up!
Shields up! I tak miałem zamiar się wymienić. To czy nie tym shade'em, ale... No ale cóż.
Intensification commencing.
O, to boli! O, fuj! To jest obrzydliwe value. Czemu to zrobiłeś? To było tak nieopłacalne. O ja pierdolę, chyba sobie żarty robisz. Ja pierdzielę. To jest niesmaczne. Ale tak serio. Wezmę jego, bo jest większy. To jest serio niesmaczne. Fuj! Ej, no ludzie, kolejną grę przejebie, tylko dlatego, że koleś miał top RNG ever. Dostał najlepszy, co mógł dostać. Ale tak serio. Trzy najlepsze rzeczy, jakie mógł dostać. Ja pierdolę. Jakie były na to szanse? 1/3, 1/3 i 1/3. Ech. Jeszcze zaraz okaże się, że to jest Mirror Entity i ja my chcę wyrzucić Force Tank Maxa, nie? To jest tragedia. Tak serio.
What to do? What to do?
Wow! Proszę, niech się okaże, że koleś jest gównem i się wymieni bardzo źle.
Time runs out on me.
Wymień się źle. Patrz, ile masz rzeczy do rozkminienia, nie? Naprawdę zbierz sobie Divine Shield. Naprawdę idziesz... Dobra, Primo. Okej, nie jest to, o czym myślałem.
Duplicate. Więcej doborów. No cóż, mogłem zrobić to i to, albo mógłbym zrobić po prostu to. To nie jest dobre, ponieważ specjal. Zróbmy tak. No dobra, przynajmniej nie rzuciliśmy First Tank Maxa. Wiem, tarczogród. Tak, mam amatora w znajomych. Ogólnie ja nie jestem taką osobą, która sprawia, że jeżeli się pomiędzy kimś pogorszą stosunki, to kasuję go ze znajomych. Nie wiem. Uważam to trochę za strasznie dziecinne. Mam go w znajomych, się nie odzywam do siebie i tyle. End of story. Dobra, ogólnie ja z chęcią przyjmę dobór kart. Tak bardzo, bardzo. Co prawda on będzie mi mógł dobić mojego Tigera, ale z drugiej strony on mi nie dobije mojego Tigera. A wiecie dlaczego? Ponieważ kuźwa robimy tak. Teraz czy chcę wymusić na nim wymiany? Myślę, że to jest dobry pomysł.
Shields up!
On użyje specjalu tutaj, żeby zbić Divine Shield. Nie ma innej opcji. Więc Tiger mi przeżyje jego specjal. RNG nie jest po mojej stronie, ale to jeszcze nie jest do ugrania. A ilość kart w moim deku się coraz bardziej zmniejsza.
What to do? What to do?
To jest taka zwana taktyka na 0-2, teraz robisz 12 wygranych, bo grasz na nowów. Co nie? Tak to działa. <laughs> To jest jeszcze do ugrania, moi drodzy. W razie gdyby coś, mamy Silence'a. Oczywiście specjal tutaj, na czym to się zastanawiać. To jest najbardziej oczywista rzecz na świecie. Chyba że masz polimorfię. Proszę nie miej Fireballa. Flame Strike, ja pierdolę. Flame Strike boli.
Time runs out on me.
Potrzebuję Variana. I to bardzo. Co to za zmiana w HS-ie? Nagrałem o tym filmik na YouTubie, zapraszam. Miłego seansu. Wow! Wiesz, jak działa w ogóle specjal tego typa? Ja przeciwko niemu przegrywam, serio. Mogłem wystawić wszystko. Tak serio wszystko.
Your magic shall not save you.
For the crusade!
Zrobię to.
Ja mam 30 Hero Soul i nie wiem, co z nimi zrobić. Nie wiem, zainwestuj w relikty w clickerach. Ja pamiętam, jak miałem jakieś, nie wiem, 10 miliardów souli. Czy cholera wie ile. Jak zwykle mnie ignorujesz, przepraszam. Bardzo przepraszam. Okej. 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 Frostbolt, serio. O, Dancing Sword, no tak. Tylko nie wiem, jak go zabić w tym przypadku. To nie jest takie złe. Gdzie moje bronie? Przydałyby się, a zaraz nie będziemy mogli ich użyć. Bo nie będę mieć życia. I to jest okropne. Dostanę broń, co z tego? Nie będę mógł jej użyć.
The light does not discriminate.
Właśnie, nowy miesiąc. Co on za wymianę robi? Czemu nie tym typem? Ja przeciwko niemu przegrywam. Powiedzcie mi, czy to jest sprawiedliwe. Osobiście uważam, że nie. Ech. Wiesz co, gościu? Pierdol się! <laughs> Loktarogar! Jak nie wiecie, co robić, idźcie w twarz. Tia. <laughs> Sorry mate, 5 obrażeń. Fireballa nie ma. No gdyby miał, to by go nie wyratował. A wyratowałby go faktycznie. GG! Nie podawaj się, chcę zobaczyć, co mi podejdzie. No, mniejsza. Ty się nie dowiesz. Cóż mogę powiedzieć?